To nowy selekcjoner reprezentacji Polski? Zdaniem Romana Kołtonia Cezary Kulesza ustala już szczegóły z Janem Urbanem.
Wiem już, kto będzie nowym selekcjonerem, ale poczekajmy. Będzie komunikat, ogłosimy i wtedy wszyscy się dowiemy.
Powiedział Cezary Kulesza przy okazji nieformalnego spotkania z dziennikarzami, które odbyło się w Szwajcarii podczas rozgrywanych tam Mistrzostw Europy Kobiet.
Teraz już konkretnie rozmawia z Janem Urbanem. Cele, kontrakt, sztab. 27 dzień bez selekcjonera, ale chyba jeden z ostatnich.
Możemy przeczytać we wpisie Romana Kołtonia. I choć to jeszcze niczego nie przesądza, to wiele wskazuje na to, że po niemal miesiącu zawirowań faktycznie możemy spodziewać się selekcjonera, który był faworytem mediów i opinii publicznej od samego początku. Jan Urban prowadził m.in. Legię Warszawa, z którą zdobył mistrzostwo i Puchar Polski. Pracował także w Hiszpanii oraz w innych polskich klubach, takich jak Lech Poznań, Śląsk Wrocław i Górnik Zabrze. A wy? Jak oceniacie potencjalny wybór trenera reprezentacji? Cezary Kulesza podjął dobrą decyzję? Czekamy na wasze opinie.